Dzień dobry, ja jestem Gamerowy, a w dzisiejszym odcinku będziemy uciekać od Barbera. Tak. Ogólnie to już jest mało tych escape gierek na Robloxie. Prosimy o siedzenie. No mówię, że jest mało tych gierek na Robloxie, dlatego że dużo ich już ograłem. Jakbyście jakieś mieli, to możecie w komentarzach napisać. Dobra, to jest zwykłe obby. Pyk, wracamy do... Nie! O, wracamy do... Nie, nie wiem czy początków, ale do wcześniejszych filmów tego kanału, jak przechodziłem różne obby. Nie chcę jakiś donate shares. Łoń! To, to się da przeskoczyć? To jest wysokie. Dobra, da się, ale trzeba w dobrym momencie kliknąć. Jezus! Dobra. Użyj włosów, a, aby uniknąć bałaganu ma... Co? Użyj włosów manekina, aby uniknąć tego bałaganu włosów. Aha! Mam dotknąć, chodzić po tych włosach, żeby nie wejść na te włosy. Dobrze rozumiem? Nie, tak. To mnie zabija, więc muszę mu wejść na głowę i chodzić po włosach tego manekina. Pyk, pyk, pyk. Nie wiem, czy nie nagrać ogólnie dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Odcinek jakiś. Bo ja bardzo lubię w tą grę grać. Mam około tam pięćset nocy. Więc mógłbym nagrać. Pyk. Więc no, mógłbym nagrać. Nie pozwól, aby spray do włosów dostał się na ciało. Czy coś robi? Okej, i lecimy. O nie, ale brzydka fryzura. Pyk. Spójrz na ten gigantyczny suszark do włosów. Niemożliwe, będziesz musiał wykonać wiele skoków. Jaki? Jaki suszar do włosów? To? Co? A suszarka do włosów. Aha. Jeszcze to mnie zabija.
To mnie nie zabije. Dobra. Co? Gdzie ja jestem? Pomadki. Nożyczki. Nie chcę kupić O P Jetpacka. Uciekaj mi z tym. Pyk. To się ludzie zatrzymali. To, to jakieś trudne ma być? Nie, to nie jest trudne. Pyk! Dobra, lecimy dalej. Co tu trzeba zrobić? Już gram w to trzy minuty. Tu możecie sobie zobaczyć czas. Jak to przejść, jeżeli ma, nie mam za wysokiego skina? No nie. Może tutaj. Nie, tu też nie przeskoczę. A nie, tu ten ziomek przeskoczył. Dobra. Czyli ja tu też przeskoczę. No co jest? Dużo osób jest na tym dziewiątym. Może na maksa przy... Ja nie mogę tu... Wszyscy tutaj giną, co tu się dzieje? Okej, tu trzeba tak, teraz. Tak. Ile to ma tego? Jeszcze parę. Dobra. I ostatni jest! Nie, tu nie. Idziemy sobie po drabinie. Wejść na prawdziwe włosy. To jest fałszywe. To jest fałszywe. I zobaczcie, tutaj tak się odbija jakby kamera, więc to jest prawdziwe. <gasps> Tutaj też się kamera odbija tak. Nie, tutaj przechodzi kamera. Tutaj też przechodzi, to tu będzie się odbijać. Tak. No nie! Żółty wrog. Dobra, czyli tak. Szybciej! Żółty. Ile tego będzie? Brązowy i teraz tego. Brązowy nie. Yy, ten kolor. Nie wiem, jaki to jest kolor.
Dobra, brązowy, brązowy. Jak nie brązowy? O nie. Mój trik nie zadziałał. Tu brązowy. No nie! Kurde! Jak mi jeszcze raz się to wyświetli, czy chcę coś kupić. Nie! Uciekaj z tym. Ogólnie gra fajna, tylko tu jest tyle tych... Wszystko za te robuxy można kupić. Tutaj na żółtej. Dobra. I co tutaj? Aha. Takie cudeńko. To mi przypomina taki jeden parkour, który robiłem w jednym odcinku, który był bardzo dawno. A, na szczęście skończył. W jednym odcinku, który był, był bardzo dawno, że zostałem zamknięty z nianią. Polecam ogólnie zobaczyć, jeżeli chcecie zobaczyć, jak się denerwuję. A jak nie chcecie oglądać, no to nie oglądajcie. Co, ja nie będę was do niczego zmuszał! Nie, tylko nie to, tylko nie to. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. To są te normalne przerwy, a to jest taka duża przerwa, żeby tam doskoczyć i teraz tu. Nie? Dobra. Checkpoint. Teraz będę skakał po głowach manekinów. Ciekawe, czy ja spotkam tego złego fryzjera. Barbera. Barbera, było napisane Barbera, to nie jest to samo. Mhm. Tutaj tak robimy. Nie wierzę, no kurde! No nie wytrzymam. Dobra, idziemy razem z tym ziomkiem. Ziomek umarł, tylko nie to, o nie. Jakiś cienki skok. Dobra. Au! To jest gigantyczna głowa manekina. Z, zjedź w dół z jego włosami. A.
Okej. Gdzie jest? Wjeżdżam? Whee! Aha! Aha. To nieźle. Czemu w ogóle to jest jakiś przycisk zakończ obby? No przecież chyba ktoś gra w to obby, żeby grać, a nie, że sobie kliknie i się zakończy. To jest według mnie bez sensu. Dalej, zacznij ucieczkę z pożaru. Zaufaj, jestem najlepszym fryzurzystą na świecie. Nie, ja nikomu z was nie ufam. Tak szczerze. Ani temu, ani temu drugiemu. Ten, temu, co mi daje podpowiedzi, też nie ufam, nie wiem czemu. Co, ja mam tak iść do góry? To jest jakiś dziwny zabijacz czasu. Nie, nie można ich dotykać. Dobra, no skąd ja miałem wiedzieć, że nie można ich dotykać? Nie było... O, tam jest gościa, gość, gościa, co? Tam jest gość, który mówi podpowiedzi. Te drzwi są zamknięte. Serio? Musimy przejść tędy. Where I am? Gdzie ja jestem? Uuu, blisko. Idź ostrożnie przez ten słup telefoniczny. Co? Ja, ja mam wejść na niego? Ja tu mam wejść. Tak serio? Na to? Przecież nie wejdę na tą fasolkę. Nie chcę kupić latającego dywanu. Co, że z tego mam zeskoczyć, że to ma... Przecież to nie ma kolizji. Co, że z niego? Nie skoczę z niego. Jak ja mam to... Co to jest za głupi poziom? Śmierdzi mi to troszkę. Przecież nawet jakbym skoczył, nie wskoczę na tą fasolkę.
O! Tak chyba nie powinno to działać, ale... No, no i widzi, jeszcze mnie odepchnęło. Nie wiem, czy to było widać w nagraniu. Może z pierwszej osoby. Uuu. To mi zasłania pół ekranu. O! Okej. Na drugi? Tu przeskoczę w ten sposób. Dobra, tutaj bym wolał na drugi przejść. I teraz parę... O. Tak, dobra. Ło, to był stresujący etap, nie wiem czemu. Co to jest? To jest chyba nakładka od maszynki. Już? Nie chcę kupić. To czekanie po śmierci jest mega długie. Też denerwuje. Okej. Potrzebujesz strzyżenia? Usiądź. Okej. Nie, z dwóch stron to przeskoczę. To ja nie wiem, czemu to jest większe, a tu mniejsze. Dobra. Które drzwi? Te? Nie. Te. Aha. <laughs> Strzałkę widziałem po prostu, to przeskoczyłem. Co to jest za dziwny poziom? Nożyczki zabijają, tak? No dobra. Znaczy, tak się domyślam. Zaczynamy. W końcu... Zaczynamy. W końcu możemy uciec z tego miejscu. Nie goni? Nie, nie goni. Szkoda, że żadnej gonitwy nie było. Ja bym sobie wej-, ja bym se pouciekał przed tym barberem. Ja jestem... Nie ten. O. Uuu, o, już, już. Jestem żółty. O! Chcesz dodać... Co jest? Zombie Hospital? Nie, ja nie chcę Zombie Hospital. Chcę wrócić do tamtej gry. No dobra. No to kończymy odcinek. Tu był Gamerowy. Ja się z wami żegnam. Pa!